Cztery miejsca w Brnie, gdzie warto pójść na piwo. Poupy to browar restauracyjny położony w pobliżu katedry. Lokal jest naprawdę duży i oferuje własne nowofalowe piwa, jak i tradycyjne czeskie style, m.in. ze słynnego browaru Dalešice. Jeżeli lubicie głośną klubową atmosferę, muzykę od DJ-a na żywo, a także piwa warzone na miejscu, zapach słodu jest wyczuwalny na wejściu, to piwowar Harry będzie dla Was idealnym miejscem. Położony tuż obok po sąsiedzku pub Axiom oferuje piwa własnej produkcji, jak i innych znanych czeskich browarów kraftowych. Atmosfera jest zdecydowanie bardziej spokojna, stworzona do rozmów. Burger Inn to lokal, w którym zjecie zarówno burgery, jak i inne przekąski do piwa i napijecie się czeskich, jak i polskich piw z browarów rzemieślniczych. Szczególnie polecam jedenastkę z browaru Stern.